Cześć, witajcie. Dzisiaj szybki spacer nad jeziorem Dłusko. Nikogo nie ma na wodzie, więc chciałem opowiedzieć Wam o tym, jak kłusowali na tym jeziorze. Jak żeśmy pewną rodzinkę, która się parała tym zajęciem, tropili. A więc słuchajcie, było problematyczne, żeby ich złapać na gorącym uczynku, ponieważ najczęściej zostawiali siatki w nocy. Nie było widać ich, ponieważ wypływali na materacach dmuchanych, przyczepiali sobie siatkę e, albo kładli ją na tym dmuchanym materacu, wypływali i w nocy taką siateczkę sobie potrafili postawić. Nie było ich słychać, nie było ich widać, sprawa była ciężka, tak? A siatki stawiali notorycznie. I my te siatki żeśmy ściągali następnego dnia, bo dostawaliśmy informacje od wędkarzy, że widzieli, że samochód podjechał nad wodę i wtedy wiedzieliśmy, że, no, że siatka została postawiona, więc szybko przyjeżdżaliśmy, nieraz przyjeżdżaliśmy w nocy, co możecie zobaczyć na naszych wcześniejszych filmikach, że nocne patrole też były podejmowane. No i to była ciężka sprawa, nie? To była zabawa w kotka i myszkę, oni stawiali w nocy, my te siatki ściągaliśmy. Byli dosyć uparci w swoich działaniach. Parę razy żeśmy robili akcję z policją, że była policja do nich wezwa- wzywana, żeśmy oni sobie obozowali w jednym miejscu, o dokładnie tam, co też możecie zobaczyć na jednym z naszych filmików. Siatki przy nich były rozłożone na wodzie, oni sobie palili ogniska. Eee, oczywiście podczas przyjazdu policji wypierali się, że to nie są ich siatki, że oni ich nie postawili. Policja nic im nie mogła zrobić, dostawali jedynie mandaty za wjazd samochodem do lasu. I ten proceder trwał dosyć długo. No, na szczęście cała ekipa trafiła już do więzienia jakiś czas temu. E, za co innego, bo to, że sobie stawiali siatki, to było tylko jedno z ich zajęć. Oprócz tego parali się jeszcze rozbojem, wymuszeniami, tego typu rzeczami, nie? Także sprawa dosyć długa, wielowątkowa, ale ich już nie ma. I od tamtego czasu też No, zmalała zdecydowanie ilość siatek postawionych nie tylko na tym jeziorze, ale i na okolicznych jeziorkach. Jest jeszcze kilka takich je- rodzin, które się parają tym, no ale też my nie wszędzie możemy być. Nie wszędzie my jesteśmy upoważnieni do kontroli, więc skupiamy się po prostu na jeziorach P Z W i jeziorach gospodarstwa rybackiego w Czaplinku. No, także wracając do tematu nocnych patroli, to były czasy, kiedy jeszcze nie dysponowaliśmy termowizorem, nie mogliśmy na gorącym uczynku ani sfotografować ich, żeby, im, żeby po prostu policji udowodnić, że to oni konkretnie postawili siatki. Teraz sytuacja się trochę zmieniła, ponieważ na nocne patrole bierzemy termowizor, on ma funkcję nagrywania, więc jeżeli widzimy kogoś na wodzie, a przed termowizorem raczej się nie ukryje, to jesteśmy w stanie nagrać taką osobę, no i po prostu takie nagranie później jest dowodem w sprawie. No, to była taka krótka opowieść o tym, co robiliśmy, co robimy i co będziemy robić. Trzymajcie się, wędkujcie, korzystajcie z wody i ładnej pogody. Do zobaczenia w następnych filmach.